I witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino, a w dzisiejszym odcinku wam pokażę mega, mega, ale to mega przekozacki sposób na level dla osób początkujących, dla osób, które zaczynają dopiero w G T A pięć Online i nie mają jakby tam odblokowanych tych zadań dnia, innych takich super misji, albo nie mają znajomych na jakieś napady, wyścigi, premiówki albo coś. Ten sposób jest dla was, więc już nie szukajcie, zostawcie suba, łapkę w górę, bo lecimy po sto tysięcy subskrypcji do końca roku. Mam nadzieję, że nam się uda, więc wszystko jest w waszych rękach, więc zostawcie suba, łapkę w górę. Wpadnijcie też na Enebę, jeżeli chcecie sobie kupić nowe G T A pięć, sześć, siedem, osiem, albo jakieś karty Shark, nową gierkę w promocji albo coś. Na Enebie z linku w opisie macie na serio, serio dużo, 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 dużo taniej. Na przykład gierka na Steamie kosztuje pięćset złotych, na Enebie macie za około tam trzysta czterysta złotych, więc jest około między dwieście a sto pięćdziesiąt złotych różnicy, jest naprawdę jest mega, mega opłacalnie. Ale dobra, mniejsza z tym wstępem. Lecimy sobie na online, akcję, <laughs> rozegraj akcję, czekajcie, bo się nie klikło, <laughs> rozegraj akcję. Mamy tak coś jak zaznaczone. Wszystkie linki macie w opisie, mapkę też macie oznakowaną w opisie. Wchodzimy sobie w zdobywanie, to jest A F G Money R P T P Keeper. Dobra, wchodzimy sobie, wy możecie mieć trochę inną budowę tej mapki, bo ja nagrywam teraz na P S cztery, a jakby ze wszystkich pobrań mapka jest taka jakby losowa, więc jeżeli wam się wygeneruje inna mapka, nie zwracacie na to uwagi. I tu jest niestety jeden minus tej mapki, mamy tylko i wyłącznie siedem rund. Rockstar niestety spatchował większość mapek, gdzie macie nielimitowane tryby typu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale spokojnie, ziomuś pracuje nad taką mapką, buguje, więc już niedługo będzie na kanale taka mapeczka, gdzie będzie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć rund. A taka mapka, <laughs> nie oszukujmy się no, trzysetny, czterysetny level zostawiacie sobie, nie wiem, na całą noc i macie o tako, o, od razu. Kiedyś ze znajomym odpaliliśmy taką mapkę, to on miał, e, chyba czwarty level, po całej nocce dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć rund miał około chyba czterysta siedemdziesiątego? Coś, coś tego typu. Więc naprawdę <laughs> mega fajne mapki. Na takiej mapce możecie zdobyć około, nie wiem, czterdzieści tysięcy levela, dwadzieścia tysięcy levela. Zależy, ile rund ustawicie sobie. Na przykład na tamtej mapce zdobywało się około dwustu chyba sześćdziesięciu tysięcy levela za samą mapkę, plus jakieś tam te zdobywanie, jakieś tam fin-, finalnie. No wiecie, no po prostu no praktycznie no level nielimitowany, nic w ustawieniach nie zmieniacie, bo tym nie, nie napomknąłem. Tutaj sobie wbijacie sobie, akceptujecie, możecie sobie kupić kamizelkę kuloodporną, lecz nie jest wam ona potrzebna, tutaj po prostu sobie ustawiacie i klikacie sobie, <laughs> nic, nic, e, to nic nie robicie. Mapka się odpala, jak widzicie, jest mega kozacka mapeczka, fajny, przyjemny efekcik. E, dobra. I tutaj dosłownie nic nie robicie. Teraz wystarczy ustawić sobie gumkę, recepturkę na pada, jeżeli gracie, jeżeli nie gracie na padzie, tylko na klawiaturze, to autokliker albo coś, żeby program po prostu wam klikał co jakąś tam trzy cztery sekundy, żeby po prostu gra wczytywała wasze ruchy, że jesteście cały czas aktywni, typu nie wiem, ustawiacie sobie myszkę albo nie wiem, W czy coś, żeby po prostu była interakcja jakkolwiek w gierce, żeby was nie wywaliło. A jeżeli sobie gracie na Xboxie lub na P S cztery, to macie najłatwiej, bo macie po prostu pada.
Chyba że na kompie macie pada podłączonego, to też macie po prostu mega, mega łatwo, bo wystarczy sobie wziąć gumkę, recepturkę i ustawić sobie po prostu dwa analogi skrzyżowane do siebie lub lewy albo prawy analog wygięty jakby do wewnątrz czy zewnątrz, zależy jak wam po prostu łatwiej, jak wam po prostu, ja zazwyczaj biorę dwa analogi, lewy i prawy do wewnątrz, gumką recepturką spinam i zaraz wam pokażę, jak to po prostu działa. Wezmę sobie taką gumeczkę, o, o, o mam. <laughs> Dobra, czekajcie, załaduje mi się tutaj gierka. Dobra, i to po prostu tak wygląda, że cały czas mi się postać kręci, <laughs> obraca i no po prostu tak to mniej więcej wygląda. Ja dobra, ja to wam daję szybko przyspieszone tempo do levela sześćset czterdziestego drugiego, wam robię timelapsa i zaraz się widzimy, jak wbiję sześćset czterdziesty drugi level. Mega kozacka mapka, <laughs> ja wbiłem ponad nawet sześćset czterdziesty drugi level, bo taki malutki haczyczek nawet jest do kolejnego jed-, paska jednego z wielu, więc zostawcie suba, łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, naprawdę mega, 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 mega was ładnie proszę o suba, łapkę w górę, bo was to nic nie kosztuje, a to jest taka duża motywacja i tak wam zdradzę, że na trzydzieści tysięcy subskrypcji wraca szeregowy. Tak, wiem, gdzie on jest i po niego pojadę, widzowie, więc chcecie odcinek z tego, to naprawdę warto, więc zostawcie jakiś komentarz i do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku!